Hej, witam 1 grudnia, co to znaczy, że mamy vlogmas. Co prawda nie będzie ich codziennie, bo byłoby ich dużo, za dużo. Nie no, żartuję, po prostu autentycznie nie dam rady zapewniać contentu przez cały dzień, ponieważ jestem cały dzień na uczelni, więc na przykład dzisiejszego dnia byłoby praktycznie zero materiału, więc myślę, że będą 4. Chciałbym chociaż 4, żeby były w grudniu. Myślę, że to byłoby git, tak po tygodniu, coś koło tego. Wiadomo, jeśli będzie więcej, to podzielę. Na przykład, nie wiem, z tygodnia będą 2, ale no zobaczymy, jak to będzie. Chciałbym, żeby było chociaż 4. Mamy poniedziałek, fajnie się złożyło 1 grudnia poniedziałek. Nowy tydzień zaczynamy. Czy mam ochotę na to? Absolutnie nie. Ale nastawiam się pozytywnie. Dzisiaj mi się nawet dobrze i sprawnie wstało, chociaż spałem chyba tylko z 5 godzin, ponieważ wczoraj spałem w dzień, bo zasnąłem na serialu i spałem tak do 12. Pewnie wrócę do domu i padnę na to łóżko. Mam dzisiaj no dużo zajęć, nie ma żadnego okienka, do 18:30 już mi po prostu się chce ryczeć, jak to widzę. Mam nadzieję, że jakoś szybko minie. 5:50 jest, a na dworze jest dalej ciemno, więc pozdrawiam zmianę czasu, bo tak mam ciemno i rano, i wieczorem. Ja dopiero wychodzę za pół godzinki, więc jeszcze mam trochę czasu dla siebie. Co w tym czasie będę robił? Chyba pójdę sobie spakować jedzenie. Sobie zrobiłem wczoraj wieczorem naleśniki, a dzisiaj rano jeszcze owsiankę. Mam nadzieję, że to mi wystarczy na tyle godzin. Proszę bardzo, naleśniczki. I moja owsianeczka niestety nie miałem banana, więc dałem bez, zrobiłem bez, ale mam nadzieję, że będzie tak samo dobre. A jak nie, to się spłaczę, ale nie no, myślę, że będzie git. Mam nadzieję, że uda mi się zjeść na tych przerwach, bo ci wykładowcy niektórzy to wypuszczają tak, że tej przerwy w ogóle nie mam. Znaczy, ja sobie wtedy wychodzę, bo ja mam ich gdzieś, mam przerwę, ale no nie no, powinienem dać radę na 3 przerwach chyba. Więc no. Chciałem sobie spakować wodę do szkoły w butelce, jakby w tej Dafi, i wczoraj ją myłem, bo zaczął mi śmierdzieć ustnik taką gumą, albo trochę jak silikon, trochę śmierdzi jak są takie rękawiczki, jak u dentysty, jak dentysta ma na rękach rękawiczki, no nie wiem, czymś takim. I czytałem w internecie, że żeby się pozbyć tego zapachu, to można z sodą oczyszczoną, czy coś. I właśnie tata podchodził do mnie i on tak, czemu tak wąchasz ten <laughs> ustnik? A ja mówię, że śmierdzi i on powiedział, że mi to zrobi. Tam tą sodą oczyszczoną z wodą coś tam przemyje, czy coś. I mam nadzieję, że przestanie to śmierdzić, bo to nieprzyjemne, pijesz wodę, a czuć taką gumę, nie wiem, dziwne to. I to właśnie tak dziwnie, bo to zaczęło tak śmierdzić dopiero może tydzień temu, więc troszkę nie rozumiem. Najwyżej tak przyjeżdżam godzinę wcześniej, więc sobie pójdę do Lidla po prostu po wodę, bo akurat jest przy uczelni, więc chociaż tyle dobrego.
Mamy 20, jestem w domu, już zjadłem. Idę teraz oglądać, będę niedługo oglądać, zaraz sobie będę oglądać vlogmasy, bo widziałem na powiadomieniach z YouTube'a, że mam tyle filmów do obejrzenia z jednego dnia, że fajnie, bo w końcu będę miał co robić. <laughs> Nie no, żartuję, ale troszkę mnie to przeraziło, że tyle filmów jest do obejrzenia, ja autentycznie czasem nie mam czasu. Ostatnio jak studiuję i czasami jeszcze chodzę do pracy. A w ogóle w temacie pracy, to ja nie wiem, co się dzisiaj stało, ale wziąłem sobie 3 dni pracy, czwartek, piątek, sobotę. No nie wiem, co mi się stało, czemu aż 3 dni. To chyba żądza pieniądza. Wziąłem 3, z czego na początku wziąłem tylko 2, ale mówię, dobra, mówię, że wezmę sobie jeszcze czwartek, bo myślałem też nad niedzielą handlową, tak, handlową, bo było od 7 do 12, ale stwierdziłem, że ja nie chcę w niedzielę pracować i wziąłem czwartek. I też trochę tego nie przemyślałem, bo tydzień temu w czwartek, 2 tygodnie temu w czwartek się nudziłem, bo ludzie nie przychodzą do sklepu, ale może w tym tygodniu być trochę lepiej. A z drugiej strony wolę się chyba troszkę nudzić i zarobić pieniądze, niż żeby było jak w niedzielę za dużo ludzi znowu, bo ludzie w niedzielę handlowe to ja nie wiem, co się dzieje, oni przychodzą, jakby w całym tygodniu nie mogli przyjść. Mam nadzieję, że minie mi ten tydzień szybko, bo jak sobie myślę, że 3 dni pracy, nie no, nie mogę narzekać, sam sobie to zrobiłem.
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
Dzisiaj na uczelni, w ogóle tak mi się strasznie dzisiaj ogólnie się czułem. Pod koniec już mi tak głowa bolała tam. Że mówię, nie no, mam chyba alergię na was wszystkich. Ale jestem już w domku, więc nie ma co się załamywać. Jutro też jest dzień, jutro też ich wszystkich widzę. <laughs> Nie no, żartuję. Jutro też mam tylko jedno zajęcie, więc też tyle tego dobrego, że mogę się wyspać jutro, bo dzisiaj wstałem o 5:40 i aktualnie czuję się tak, jakbym miał zaraz położyć się i od razu zasnąć. Ale chciałem jeszcze trochę YouTube'a obejrzeć, jakieś vlogmasy, bo w końcu co mamy? 1 grudnia. Mamy 22, ja prawie zapomniałem nagrać o bucie, to pierwszy dzień miesiąca. No, także nagrałem sobie na TikToka, żeby mieć szczęście, bo w tym miesiącu mam 4 prezentacje, jedno kolokwium. Super. O matko, tak dobrze mi się spało. Mamy 10 już, ja spałem do 8:30 jakoś, bo też nie mogę przesadzać, żeby w środę znowu móc wstać, bo wstaję wtedy o 6. Ale no, po prostu kocham wtorki za to, że mogę się wyspać. I że mam na późniejszą godzinę, bo dopiero na 16, więc mam troszkę czasu jeszcze od rana i mogę sobie coś, nie wiem, obejrzeć, czy na spokojnie po prostu przygotować się, czy zjeść coś dobrego. I właśnie byłem się wykąpać i teraz ja sobie coś zjeść. Tak na spokojnie, nie wiem co, myślałem, żeby sobie zrobić znowu naleśniki, ale nie wiem, czy to przesada cały czas <laughs> naleśniki. I przy okazji sobie coś obejrzę.
Zjadłem sobie, kładę się teraz, mamy 10:45, więc mam jeszcze około półtorej godziny chyba nawet, może lekko ponad, do wyjścia, albo do szykowania się. O 12:50 mam pociąg. 11, Boże, to jest półtorej godziny, to ja nie wiem, czy mogę. No to zacznę sobie oglądać bajeczkę, bo mam ochotę obejrzeć sobie coś. Jeszcze muszę dokończyć Stranger Things oglądać do końca, bo mi został jeden odcinek, ale to może skończę, jak wrócę. No, albo nie wiem, no chyba tak. I no, w ogóle jest... Śnieg się topi. Nie wiem, ile jest temperatury ciepła, może z 2 stopnie. I to przykre, wczoraj jeszcze było trochę śniegu, ale to już widzę, że już schodzi i w ogóle pod koniec tygodnia ma być 5 stopni, więc tego śniegu w ogóle nie będzie. Przykro. Mamy godzinę 12:40, jednak ja mówiłem chyba, że mam pociąg 11:58, on jest 12:58, więc ja dopiero teraz wychodzę. I patrzcie, jak na Vlogmasie przystało grudzień, rodzice już tutaj jakieś świąteczne coś tam, tutaj też. No, crazy. Myślałem, żeby sobie wziąć książkę do pociągu, ale w sumie posłucham sobie podcastu. I no, jadę tam po 13 będę na uczelni, więc będę miał jakieś 2,5 godziny, będziemy mieli, żeby zrobić prezentację, bo w ogóle nie wiem, chyba mówiłem to albo nie. Mam na 16, ale jedziemy wcześniej, żeby zrobić prezentację na czwartek już. Mamy prezentację online, no więc idziemy wcześniej, żeby to zrobić razem we dwójkę, żeby było tak będzie chyba nawet wygodniej niż niż online jakby gadać ze sobą. No, na szczęście pisaliśmy do pani, żeby nam wysłała troszkę jakby takie wskazówki, co ma być w tej prezentacji, więc mamy trochę ułatwione zadanie, bo nam praktycznie dosłownie wypisała, co tam ma być. Więc fajnie, miło z tej strony i to tyle. Hello, wróciłem. Ja muszę jeszcze zaraz powtórzyć na jutrzejsze kolokwium. Na szczęście to jest chyba tylko 3 zadania będą, bo to jest jakby takie na komputerze, komputerowe, jakby to nie jest informatyka, tylko jakiś tam przedmiot i to po prostu będzie Excel. Co prawda rok temu też mieliśmy praktycznie to samo, tylko rok temu było 2 razy więcej tych zadań, a teraz tylko 3. Tak naprawdę to 2, ale jedno jest na 2 podzielone. Więc muszę sobie tylko powtórzyć jedno zadanie, bo wiem, że mi coś nie wychodziło. No i to tyle w sumie, jeszcze tylko jedzenie na jutro i to wszystko. Zaczęliśmy dzisiaj robić tą prezentację, nie skończyliśmy jeszcze, ale to myślę, że może na jakichś zajęciach jutro na pewno będę się nudził, to wtedy to zrobię. Mamy 2 razy pod rząd zajęcia, gdzie ktoś prezentuje, a my tylko słuchamy, więc na pewno tam to się odbędzie. No, więc tylko to muszę dokończyć jutro jeszcze, tą prezentację, bo nie do końca się udało nam. Ale w ogóle fajnie się siedziało na uczelni, jak już było tak ciemno i tutaj było tak ciemno, tylko światło było gdzieś tam po bokach na schodach. Taki fajny klimat i w ogóle chyba lubię robić takie zadania na uczelni.
A nie w domu, albo po prostu, nie wiem, chociaż u mnie w pokoju, nie u mnie w pokoju, bo jakoś lepiej mi się skupić i szybciej mi to idzie niż siedząc w domu. Zwłaszcza tutaj u mnie, no nie dziwię się, bo to sobie włączam muzykę czy film w tle i bardziej skupiam się na tym, no ale sam sobie to robię, więc nie mogę narzekać. Wszedłem pod kocyk, bo jest mi tak zimno, tak mi zimno jest tutaj w policzki i w ogóle w zatoki, więc ja nie wiem, co ja odwalam, bez czapki, bez szalika. Mamy dosłownie zaraz 21, ja dopiero skończyłem robić jedzenie do szkoły i teraz kolacja. A ja nie wiem, kiedy ja się będę uczył. Nie wiem, no chyba teraz jak to zjem, bo będzie po mnie. I chyba będę nad tym siedział do usranej śmierci. Nie wiem, dobra, jem to szybko. Jeszcze chciałem sobie vlogmasa obejrzeć w międzyczasie. Bo wtedy ja nie wiem kiedy, znaczy nie wiem kiedy, no wróciłem i jeszcze nie usiadłem, jeszcze nic nie oglądałem sobie. Mam 22, a i tak zaraz trzeba iść spać. Pomocy. Dobra, chyba, wydaje mi się, że chyba umiem, nie wiem, wyszło mi chyba w miarę. Widzę, że tutaj jakby w tym vlogu minutowo jest chyba w miarę spoko, więc może będę robił po dwa jakby vlogi z vlogmasy z tygodnia. Nie wiem, zobaczymy w sumie, jak to wyjdzie, ale myślę, że ten tu będzie koniec w tym. I sobie zacznę jutro nagrywać kolejnego, więc no co, widzimy się w kolejnym. Żegnam cię, pa pa.